Jestem dziennikarką. Od kilkunastu lat pracuję w mediach. Z wykształcenia jestem psychologiem i praktykuję jogę. Zaczęłam kaszleć któregoś tam dnia i z tym kaszlem poszłam do lekarza internisty. Lekarz zlecił mi rentgen, na którym wyszło, że mam zalaną opłucną. W związku z tym trafiłam do szpitala. Po mniej więcej paru dniach była wstępna diagnoza, że to jest nowotwór jajnika. Ja nigdy nie byłam wcześniej w szpitalu i właściwie nie chorowałam, więc stres był związany z tym w ogóle, że zostałam wyłączona z jakichś codziennych zajęć całkowicie. Było bardzo też dużo badań. Te badania nie wszystkie też są oczywiście przyjemne. Chciałam jak najszybciej poczuć efekty leczenia, mieć siłę. To jest tak, że w trakcie leczenia, i to chyba sobie tak dosyć trudno wyobrazić, to jest wiele, bardzo dużo, wiele niewiadomych, bardzo dużo planów, które trzeba szybko zmieniać. Wszystko jest takie, robi się nieco, nie wiem jak to nazwać, chaotyczne. I rzeczywiście joga jest taką stałą rzeczą, że jeżeli ma się swoją stałą, regularną praktykę, no to jest coś, do czego się po prostu wraca. Codziennie się rozkłada matę, jeżeli jest to możliwe, i się wraca. Stres powoduje, nie wiem, chaos myśli, powoduje też natężenie wszystkich negatywnych emocji. Myślę, że joga różne stany fizyczne pomaga potraktować jako coś przejściowego, ponieważ jeżeli codziennie wracamy do tych samych pozycji i codziennie kierujemy uważność na siebie, no to codziennie obserwujemy siebie i w słabych, i trudnych momentach, więc mamy taką świadomość, że jedne i drugie następują po sobie. Joga nie jest jakimś cudownym lekarstwem, która też rozwiązuje to zupełnie, że te negatywne emocje znikają albo że niektóre myśli znikają. No wkurza mnie, że jestem chora, no co może mnie więcej wkurzać? Muszę sobie dać radę z tym, co jest tu i teraz, bo jak sobie dam lepiej radę z tym, no to prawdopodobnie następny dzień też będzie lepszy i następny miesiąc, a może następny rok. Chyba warto się skupiać na takich prostych rzeczach, że znowu wrócę nad jezioro i będę się w nim kąpać. Myślę o braku przyszłości. Myślę, że bardziej niż na przykład właśnie jakieś poczucie kobiecości, to myślę, że najbardziej ta choroba chyba zmienia to, że jednak ma się taką ogromną świadomość śmiertelności. Właściwie jedyna rzecz, jaka, nie wiem, no jakiś w ten sposób mnie dotyka, no to przykro mi jest, jak mi włosy wypadają po chemioterapii. Bez rzęs się nie czuję atrakcyjnie, ale generalnie tak, czuję się zawsze atrakcyjnie. No. Więc y, trudno mi mówić o jakichś warunkach. Wydaje mi się, że to jest jakieś takie chyba nastawienie do własnej osoby po prostu. Choroba wprowadza jakiś stres, oczywiście, że nie wiem, no wypadną mi te rzęsy, ale z drugiej strony, no co, one odrosną.